Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Brouli, a to jest kolejny odcinek z cyklu Stare Dobre Czasy i w tym odcinku zagramy sobie w kolejną wspaniałą gierkę na NES-a lub tak zwanego Pegasusa. Dzisiaj sobie zagramy w Goal 3. Ludziska, kto miał Pegasusa, pewnie kojarzy tą wspaniałą gierkę. Ta gra dawała więcej frajdy i emocji niż wszystkie Fify razem wzięte. Aż się łezka wokół kręci, jak się przypomni, jak nasze wspaniałe gole zrywały siatki z bramek. Ale dobra, pewnie nie chcecie słuchać mojego pitolenia, chcecie po prostu, abym rozpoczął grę. I tak właśnie zrobię. Jeszcze fajniej było, jak się grało z kimś, z bratem, siostrą, z wujem, z mamą, z tatą, czyli tak zwany sparring. Ja niestety nie mam z kim grać, więc weźmiemy sobie ligę. Musiałem ogarnąć troszkę sterowanie, dlatego że wtedy, jak wiadomo, graliśmy na padzie. Teraz musiałem sobie poradzić z tym, co mam, a niestety nie mam pada, więc pozostała mi klawiatura. Ale mniej więcej już obczaiłem sterowanie, więc możemy zaczynać. Tak, dobra. Zmienię sobie jeszcze troszkę taktykę. Chciałbym innego głównego zawodnika, dlatego że... O, Jori! Ona jak pizgła w piłkę, to piłka się w gwiazdkę zamieniła i zrywała wszystko po swojej drodze. Więc weźmiemy sobie właśnie Jori, a reszta to mnie już nie obchodzi. Jak leci, tak będzie. Tak. Dobra, tak, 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 tak. Gramy! Podaj piłkę, majster. Dobra, dobra, dobra. No nie! To jest nie fair! Dobra, pieruny. Daj, podaj piłkę, podaj piłkę! Podaj piłkę! No nie o to mi chodziło dokładnie, ale dobra, mniejsza z tym. Szkoda, że nie można w tej grze... O, ale widzieliście? Na dżownicę! Oj, nie pykło. <laughs> To było dobre. No, ale dobra, niestety w tej grze nie można zmieniać zawodników, jak to mamy w przypadku FIFA czy tam w PS-a. Teraz wam pokażę, co tu się stanie, nie? Patrzcie na to! BOOM! I koniec, już jest po tym zawodniku, nie? On, koniec! O, zerwało siatkę. To się nazywa po prostu... Dobra, nieważne. Chyba mnie też trochę emocje poniosły. Ale dobra, mniejsza z tym. Dobrze, podaj piłkę, podaj piłkę! No nie! Dawaj, dawaj, na dżownicę! Kurde! Szkoda, że nie można zmienić zawodników, naprawdę. Dobra, faulujemy, panowie, tego zawodnika. Dobrze, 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 podaj piłkę, podaj piłkę, podaj piłkę. Aj, piękna przewrotka! Aj, ale niestety kolesia nie zerwało z tej bramki, szkoda. Zagramy sobie ogólnie mecz lub tam dwa mecze! Koniec. Teraz pokażę wam, jak tu się... Hu! Pięknie, ale gin, frajerze. Aj, chciałem troszkę podbić tą piłkę. I chciałem znowuż tą piłkę w gwiazdkę zamienić, ale niestety nie pykło. Ale dobra. <laughs> Chciałem podać tą piłkę znowuż, kurde. Znowuż nie pykło. Dobra, Jori, biegnij po tą piłkę! Wow, wow! Widzieliście to, co ja zrobiłem? Jakie salto? Masakra.
Oj, dawaj tą piłkę, piłkę, piłkę dawaj. Faulujemy, panowie. Ale podaj tą piłkę, a nie, co ty robisz? Mamy jeszcze 27 sekund. Potem będzie druga połowa. I zagrałem sobie jeden mecz, żeby ten odcinek nie był za krótki. Czekajcie, ile nagrywam? Jest 13:41. A, dobra. Tako za 10 druga zakończę. No podaj tą piłkę. Aha, już wiem, jak się podaje tymi zawodnikami. Dobra. Biegnij! O! Boom! Wow! Ale to było piękne. <laughs> Dobra. Ha, gol! Pięknie, 2-0. Elegancja Francja. Pięknie. Dobra, lecimy jeszcze raz. Jeszcze jednego gola musimy... O nie, mamy 3 sekundy, więc nie da rady. Chyba że... Nie, nie da rady. <laughs> O! Czy wpadnie, proszę państwa? Gol! Kurwa, masakra. A zerwało znowu już siatkę. Okej, koniec pierwszej połowy. Dobra, koniec. Half time, tak? Taktykę zmienić? Może zmienimy. Kolejnego innego zawodnika sobie weźmiemy. Czekajcie, czekajcie. Taktyka. Rozstawienie niech będzie takie, jakie jest. Ona, pamiętam, że jak pizgła w piłkę, to zamieniała tą piłkę w balona. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Weźmiemy sobie tego majstra. Wygląda groźnie, więc pewnie ma tego powera w nodze. Joi musi być oczywiście i na bramce niech będzie ten majster. Dobra, lecimy, ludziska. Kolejna połowa. Ho! Oj! Kurde, podaj tą piłkę, podaj, podaj! Dobrze, no nie! Miałeś podać, a nie. Won. I chyba gol będzie, nie? Haha, jednak nie. No podaj, podaj mu tą piłkę, pięknie, teraz lecimy z tą... No nie! Fuck! Nie! Ale fuks. Dobra, podaj mu tą piłkę jeszcze raz. Kurwełe. Co ja robię w ogóle? Dobrze, podaj mu tą piłkę. Podaj. Podaj. Dobra, mam piłkę, ludziska, więc teraz możemy lecieć i nic mi tutaj nie przeszkodzi. BOOM! W rybkę zamienił piłkę. Aj, kurde, obronił gnojek. Ojej, ojej, oj, topię się. W bagnie, czy tam w błocie. Cholera wie, co to jest na tym boisku.
Dawaj, podaj mi tą piłkę, majster. No nie miałeś strzelać. Kurde, jeszcze swojego pacłeś. Dobra. Znowuż rybeczka. Czy będzie gol? Aj, kurde, znowuż się nie udało. Ten koleś troszkę słaby jest. Ma słabego powera, mimo że tak groźnie wygląda. Ale dobra. Dawaj, dawaj tą piłkę, <laughs> mi tu denerwujesz tutaj, co tu się dzieje? I Kai, chciałem, żeby znowu tą piłkę w rybę zamienił, ale znowu się nie udało. Sorry ludziska, jak się tak, sorry, że tak drę mordę do tego mikrofonu, ale naprawdę emocje mnie poniosły, znowuż w sumie. Dobra, nie! <laughs> Dalej idź po tą piłkę. Faulujemy, panowie! Pozwalam wam. Macie paszport Polsatu. Co ty robisz, majster? No bij po tą piłkę, leć do niego. No podaj, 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 ale nie do tego zielonego. Znowu się nie udało. Dobra, podejdziemy troszkę bliżej. Pięknie. Dobra. Może być, lepsze to niż... Dobrze, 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 nie! Jaj! Dobra, podaj mu jeszcze raz tą piłkę. Okej. Nie jej! Jemu! Samobój! No nie, gol! Fuck you! 2-1. 3-1, sorry. Dobra, podaj mu jeszcze raz tą piłkę. Podaj tą piłkę, no słuchajcie się mnie! Ja mu tą piłkę odbiorę, choćby nie wiem co, dobra. No nie. Dobra. No kopaj, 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 majster. Ale żeś wrzutkę zrobił? Masakra. Ul! Dawaj, podaj mi tą piłkę! Tak! Tak! Kurde, chciałem jeszcze pizgnąć tą brameczkę, ale się nie udało. Wygraliśmy, ludziska. Pięknie. Dobra, pierwszy mecz rozegrany. Rozegramy sobie teraz drugi mecz z Tajlandią chyba, tak? Tak, okej. Zmienimy sobie taktykę troszkę, bo ten koleś jest troszeczkę słaby. Okej, niech będzie powiedzmy ten okularnik. A, może być. Pyk, pyk, pyk. I niech będzie na bramce też okularnik. Dobra, lecimy. Gramy. Podaj piłkę. No nie, nie o to mi chodziło. Fuck, znowu mi się te przyciski mylą. Won mi stąd. Zobaczymy, jak on ma powera. W kredkę zamienił. Pięknie. Zabójcza kredka. 1-0, już na początku. Ale salto jebnął. <laughs> Dobra. Kolejna runda. Znaczy kolejna runda. Boże, co ja w ogóle gadam. No nie! To jest faul. To jest faul.
No nie! O, chyba gol. Aj, myślałem, bo ta piłka była taka, wiecie, naszpikowana, że tak powiem, elektrycznością. Trochę dziwnie to zabrzmiało, ale dobra. No nie! Faulujcie, panowie! Dobra, mamy piłkę! Teraz ja takiego gola jebnę. Aj, pięknie! Aj, chciałem... No znowu? Serio? Na dżdżownicę! <laughs> Oh fuck. No nie! Biegnij, kto pierwszy? Biegnij! No nie! Fuck! <laughs> Co tu się dzieje? Na dżdżownicę znowuż. I znowuż na dżdżownicę. Biegnij, biegnij, biegnij. <laughs> Nie no, naprawdę. Pośmiać się można naprawdę masakrycznie. Dobra. Znowuż. No! Leć, piłeczko, leć, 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 leć. <laughs> O, pięknie. Gol, 2-0. Elegancko. Dobra, dobra, dobra. Kolejna, niech będzie runda, że tak powiem. No bierz tą Jori piłkę. Nie, nie daj mu strzelić! Gol. O, jednak nie. Okej, daj tą piłkę, świetnie. Kurde, dawaj tą piłkę, ty gnojku. Pięknie, znowuż w kredkę zamieniłem tą piękną piłeczkę i chyba będzie gol. Aj, jednak nie. Pewnie dlatego, że byłem za daleko. Dobra, lecimy po tą piłkę. <laughs> Ale dostał z bara. Aj, znowuż obronił gnojek. Ah. Wow, co to było? Masakra. Dalej bierz tą piłkę, no znowu ten pieprzony piorun we mnie pacnął. Znaczy może nie tylko we mnie. Pięknie. Kurde, chciałem w bramkarza sfaulować. Co, bramkarz wypieprzył? Dawaj tą piłkę. I... Gol 3-0! Zajebiście! To się nazywa ekipa. Dobra. Okej, koniec pierwszej połowy. Zaczynamy drugą. W ogóle już mi się czas kończy. Także po tym meczu kończymy, ludziska. Naprawdę polecam w tą grę zagrać, bo gra jest po prostu epicka. Można się pośmiać, jak mogliście to zauważyć. Okej. I znowuż gwiazdka. Czy będzie gol? No pewnie, aż siatkę rozpieprzyło. 4-0. Tak, wiem, że gram na łatwym poziomie trudności. Ale co tam. Aj. Nie o to mi chodziło dokładnie. Chciałem podać znowuż. Te klawisze mi się mylą. Dawaj, to jest nasza szansa! Biegnij po tą piłkę! Na dżownicę! I znowu nie poszło. Fuck.
Dalej, leć po piłkę, majster. Czemu ona nie walnęła tego powera? Bo jak ona pizgła w piłkę, to pamiętam, że piłka się zamieniała w takiego balona. Tak stała w miejscu, a dopiero potem pach! Wiem, że nic z tego nie rozumiecie. Ja też w sumie nie rozumiem, o czym ja w ogóle gadam. Ale dobra, mniejsza z tym. Ach, znowu nie pykło. I będzie gol, będzie gol, będzie gol! Biegnij! A fuck you! No bierz tą piłkę! Kurde, koleś sobie idzie jakby nigdy nic. Dobra. Faulujemy, panowie. Faulujemy! I... Oj, piękny gol! Zajebiście. Ha, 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 ha. 6-0. Jeszcze minuta gry i będzie koniec. Dobra. No odbierzcie mu tą piłkę, co wy robicie? Faulujcie go wszyscy! Jest, to jest nasza szansa, kolego. Dawaj, dawaj, biegnij, biegnij, biegnij. Nie możesz porzucić piłki, nie? No nie możesz, pięknie. Znowu piorun pieprzony. Dobra, lecimy, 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 lecimy. No nie! Znowu! I kredka! Ach, fuck. O! Czyli to był faul, tak? To walniemy kreteczkę znowu. Aj, nie pykło. No nie, co ty tam robisz, majster? Biegniemy po piłkę. Naprawdę szkoda, że nie można zmieniać tych zawodników. Byłoby ogólnie lepiej. Wtedy mógłbym spokojnie na hardzie grać. Ale to by było już za łatwo. Dobra, to będzie pioruniasta kredkowata. No jeszcze to obronił. Znowu bramkarz wychodzi. 7-0! No nie! No i... <laughs> Chciałem na dżownicę. Ale nie pykło. Swojego sfaulowałem, widzieliście to? <laughs> Co tu się dzieje na tym boisku? Dobra, ludziska, udało się. Naprawdę grało mi się zajebiście. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, ludziska. Cześć. Aha, to był taki spontaniczny odcinek, ponieważ dawno starych, dobrych czasów nie było. No i dobra, trzymajcie się, ludziska. Cześć.